Witajcie moi drodzy, ja mam na imię Beata i witam Was serdecznie na kanale Keto Travelers. Znalazłam sobie nową miejscówkę na nagrywanie. Lato nie jest zbyt ciepłe w Anglii, więc trzeba trochę coś na siebie zarzucić. A w dzisiejszym filmie czeka Was kilka informacji na temat Carnivore dwa zero. W zasadzie to takie sprostowanie, może nie sprostowanie, tylko wyjaśnienie, kilka dodatkowych słów w postaci vlogowej na temat Carnivore dwa zero i trochę ruszę też temat keto, ketovore. No zobaczycie dalej. Ja Was zapraszam do dalszej części odcinka. A więc dobrze, moi drodzy, ta miejscówka tutaj to jest nasze patio, pewnie jeszcze koty się gdzieś zaraz pojawią, więc nie zdziwcie się, jak gdzieś będzie jakiś głos któregoś kota w tle. Dlaczego ten odcinek nagrywam? Uważni widzowie naszego kanału pewnie oglądali trzy ostatnie odcinki. Trzy ostatnie odcinki traktowały o Carnivore dwa zero. Pojawiły się komentarze pod, pod tym filmem, że no carnivore to nie warzywa, absolutnie nie. Pojawiły się również komentarze, że wprowadzam ludzi w błąd, bo Carnivore dwa zero to tylko owoce i, i miód i tak dalej, i tak dalej. Więc ponieważ mam już sama trochę przemyśleń też na podstawie Carnivore dwa zero, na podstawie opracowanych materiałów, również na podstawie tego, wy jeszcze tego nie widzieliście, ta seria, nad którą ja w tej chwili pracuję, powiedzmy przygotowuję, czy doświadczam sama Carnivore dwa zero z opisywanych wcześniej odcinków, to wszystko się dzieje, wy to zobaczycie za jakiś tam czas w postaci długiej serii, w postaci takiego mojego nowego challenge'u, więc, ale ja już sobie zbieram doświadczenia, ale mam bardzo, bardzo dużo przemyśleń. No więc słuchaj, od-, odniosę się tutaj do, przede wszystkim do komentarza, że wprowadzam ludzi w błąd i że Carnivore dwa zero to jest carnivore, które zezwala na małe ilości owoców i miodu. Mam bardzo duży problem z taką wersją i z takim stwierdzeniem, ponieważ wersji carnivore jest wiele. Jeżeli powiecie prawdziwemu czy zagorzałemu zwolennikowi carnivore, że jest coś takiego jak carnivore, który dopuszcza owoce i miód, no to was po prostu prześwięci, tak? Nie ma czegoś takiego. Skąd się wzięło Carnivore dwa zero w wersji owoce i miód? No wzięło się od Paula Saladino. Paul Saladino był orędownikiem diety carnivore do momentu, aż nagle zmienił zdanie, nagle zaczął jeść pod trzysta czterysta węglowodanów, tak się czuł z tym lepiej. I co robi? No teraz promuje carnivore w wersji, carnivore w wersji dwa zero. W jego mniemaniu jest to owoce i miód. Tylko jego owoce to możecie zobaczyć, że to są na przykład ananasy pełne cukru i miód. Owoce i miód to jest fruktoza. Ja jestem, nie mogę powiedzieć, że jestem mega przeciwnikiem fruktozy, ale pracuję również nad odcinkiem traktującym na temat fruktozy. Znalazłam bardzo fajne analizy badań, całą masę takich naukowych informacji na temat, jak, jak fruktoza jest metabolizowana, co długoterminowo może robić potencjalnie dla naszego organizmu. I okazuje się, że fruktoza nie jest wcale takim super cudem, więc ktoś, kto kiedyś promował carnivore, teraz promuje Carnivore dwa zero, które zezwala na spożywanie fruktozy i dla mnie jest odklejeniem się od e, ogólnie tematu e, i ja, ja nie uznam tego <laughs> jako wersji Carnivore um, dwa zero, więc wersja Paula Saladino, Carnivore dwa zero w postaci owoców, a zwłaszcza ananasa i i miodu dla mnie nie. Ja już pomijam, że ja prywatnie miodu nie cierpię i nigdy go nie lubiłam. Dla mnie to jest cukier w czystej postaci. No nie, dobra, ulepek, fruktoza w czystej postaci. I teraz dlatego ja nie wybrałam tej wersji do odcinków, które wcześniej widzieliście, tylko wybrałam wersję, która również, wersję Carnivore dwa zero, która jest również opisywana, która jest taką, jakby być takim bardzo strict, jest bardziej taką mieszanką ni to carnivore, ni to ketovore. Przy czym znowu, ketovore, czym jest ketovore? Zależy, jak mocno chcecie się trzymać definicji. Ketovore jest to odmiana wersji ketogenicznej, która bazuje na produktach odzwierzęcych, a dieta ketogeniczna głównie opiera się na tłuszczach, czyli mamy tutaj około siedemdziesiąt procent tłuszczy i trzydzieści procent na przykład białka. Nie będziemy tutaj ketovore, nie będzie się, owszem, no, wciśniemy tam spokojnie jakieś w ketovore, spokojnie wciśniemy jakieś e, śladowe ilości błonnika, ale taka strict wersja ketovore to dalej bazowanie tylko na produktach odzwierzęcych, tak? Czyli wysoka ilość tłuszczu i niższa ilość białka. I teraz znowu, to wszystko zależy od tego, jak bardzo jesteście restrykcyjni. Nawet dieta ketogeniczna doczekała się bardzo dużej ilości wariacji, tak? Macie, ktoś może być w ketozie, a jeść około pięćdziesięciu nawet do stu gram węglowodanów i w zasadzie powiedzielibyście, że to jest już dieta niskowęglowodanowa, tak? Ale on jest w ketozie, no to czyli jest na diecie ketogenicznej teoretycznie, czyli jest na diecie, która wywołuje u niego ketozę, tak? Więc wiecie, ten temat jest bardzo taki śliski i ja uważam, że jakieś takie, nie wiem, staram się zawsze na tych odcinkach mówić, że generalnie to, co ja przedstawiam, to jest na podstawie jakichś materiałów, które znalazłam. Może się to różnić od, od, od wersji, jaką wy stosujecie, czy uważacie za jedną, ale nie możecie komuś, nie wiem, pisać w komentarzach, czy, czy mówić, że jest tylko jedna, jeden rodzaj diety ketogenicznej, jest tylko jeden rodzaj diety carnivore, czy jest tylko jeden rodzaj diety carnivore dwa zero. No bo umówmy się, za, jeżeli ktoś będzie bardzo mocno faszystowsko podchodził do, do takiego tematu, to ja no, będę w końcu kasować te komentarze. Ja uważam, że to nie ma sensu. No, a ludzie powinni sobie stosować taką dietę, jaka im służy, jaka służy im długoterminowo, jaką są w stanie utrzymać. Jeżeli, oczywiście, czy to jest dobre, czy nie, no to wiecie, to też można się spierać, tak? Niektórzy ludzie będą potrzebowali, na przykład są w stanie utrzymać dietę przez miesiąc, będą w stanie być na bardzo restrykcyjnej diecie przez miesiąc, a potem będą potrzebowali jeden taki dzień, kiedy na fulla, pod, pod korek przysłowiowo nażrą rzeczy, które im, nie wiem, szkodzą, nie są dla nich dobre, na pewno nie są dla nich zdrowe, są kompletnie odwrotne do ich diety. I tylko taki sposób żywienia, tylko taki model będzie pozwalał im utrzymać dietę. Dlaczego o tym mówię? Bo jak sobie porównacie to na przykład z cykliczną dietą ketogeniczną, albo jest jeszcze coś takiego jak T K D, nie pamiętam teraz rozwinięcia. Te rodzaje diet ketogenicznych używa się na przykład dla osób trenujących w, również trening siłowy, po to, żeby co jakiś czas mogły naładować się węglowodanami, po to, aby zwiększyć na przykład progres, po to, aby zwiększyć obciążenie na treningach, po to, aby mieć ten chwilowy, krótkoterminowy zastrzyk energii dostępny i go wykorzystać na siłowni. Dieta ma służyć nam. A czy coś jeszcze w tej kwestii? Ja myślę, że to chyba wszystko. Piszcie w komentarzach, jak podoba Wam się nowa miejscówka do nagrywania filmów. Może się przeniosę tutaj bardziej na, na stałe. Czy takie tło, takie tło drewniane jest lepsze, czy może takie tło, jak widujecie, w, a zwykle siedzę w, w pokoju i nagrywam filmy. Dajcie znać. Nie obiecuję, że następny film, bo, bo ja to wszystko nagrywam w takiej kolejności, że Wy tu kompletnie inaczej później oglądacie, ale będzie mi miło, jak dacie znać, co myślicie na ten temat. No dobrze, to, to ja kończę. Myślę, że to wszystko. Jeżeli coś jeszcze mi się urodzi na temat tematu Carnivore dwa zero, która wersja jest poprawna, a wiecie, dla mnie osobiście Carnivore dwa zero wygląda jeszcze trochę inaczej, tak? Żadna wersja Carnivore opisywana, którą znalazłam dwa zero, nie mówi niczego o, o kiszonkach, tak? Kiszonki to jest wschodnia Europa. No Paul Saladino pewnie nigdy nie jadł ogórka kiszonego, więc on go nie wprowadzi do swojej diety. Ja zamiast jego ananasa wolę wprowadzić na przykład ogórka kiszonego, i który wprowadzi trochę zamieszania w mojej florze bakteryjnej, na zamieszania na plus. Dobra, to tyle. Jeśli dotrwaliście do końca, koniecznie dajcie znak w komentarzach. No jeżeli dotrwaliście do końca i jeszcze nie subskrybujecie naszego kanału, no to ja Was oczywiście serdecznie zapraszam. Widocznie warto było słuchać do końca. Jak warto było słuchać do końca, to chyba zasługujemy na małą subskrypcję. To Was nic nie kosztuje, nam pomaga rosnąć w siłę. Im więcej mamy subskrybentów, tym w jaki sposób YouTube bardziej promuje nasze treści. Także ja Wam zapraszam Was do subskrypcji. Ze stałymi widzami widzimy się za tydzień. Trzymajcie się. Do zobaczenia. Cześć.